Hej, dopiero co był webinar na temat formuły życia, na temat ekscytacji, na temat Bashara, na temat tego, co jest dalej, ale dzisiaj w poniedziałek od razu też archiwalne nagrania na temat tego, jak rok temu mówiłem, <laughs> jeszcze z włosami, dotyczącego ekscytacji. Tam pokazuję nagranie Bashara, na którym odpowiada na pytanie jednej z osób właśnie na temat, na temat ekscytacji, bo tak jak powiedziałem, Bashar na ten temat mówi już od czterdziestu lat, ale dalej przychodzą osoby, które zadają pytanie odnośnie tej ekscytacji albo dalej tego nie rozumieją. Ze względu na to, że tutaj taka jedna malutka namiastka odnośnie tego, w jaki sposób wyglądają spotkania z Basharem. One trwają około dwóch godzin i jest to na większej sali. Teraz po pandemii częściej to, to są spotkania online, ale kiedyś to było na, na wielkiej sali i to przez dziesięć do, do dwudziestu minut Bashar mówił o tym, z czym do nas przychodzi, co chce nam przekazać, jakie informacje. Następnie przez około, e, nie wiem, półtorej godziny do dwóch godzin Bashar odpowiadał na pytania ludzi, którzy są na sali. Potem to się troszeczkę zmieniło, że przez godzinę odpowiadał na pytania, które były na sali, a przez drugą godzinę odpowiadał na pytania, które były podane na przykład mailowo albo które ktoś nagrał wideo, wysłał z pytaniem, na te, na te, na te pytania były odpowiedziane. Na samym końcu była dziesięcio-piętnastominutowa jakaś praktyka, typu na przykład medytacja albo coś takiego. Ale wracając, yy, nagrałem, był dziewiętnastego o dziewiętnastej, dziewiętnastego kwietnia o dziewiętnastej materiał na temat mm, podążania za ekscytacją, materiał, webinar na żywo na temat e, formuły i na temat wielu innych różnych rzeczy. W sobotę, y, mam nadzieję, że udało mi się w sobotę, jeśli nie, to pewnie w niedzielę się pojawiło te nagranie z tego webinaru, także każdy może podążać za ekscytacją i po prostu zobaczyć te nagranie, zobaczyć sobie fragmenty, bo pewnie było podzielone. A jeśli potrzebuję jeszcze dodatkowego bodźca, no to dzisiaj jest nagranie archiwalne, dlatego też nie będę się w, szeroko wypowiedział ze względu na, wypowiadał ze względu na to, że na tym nagraniu jeszcze, jeszcze parę słów, na tym archiwalnym nagraniu jeszcze jest parę moich wstępnych słów i, i parę słów po zakończeniu, żeby dodać jeszcze więcej przykładów, ze względu na to, że też, tak jak w przyszłym roku DarrylAnka będzie się wypowiadał bardzo konkretnie na temat samej formuły, tak samo ja stwierdziłem, że częściej będę mówił o tej formule, o, o ich przykładach, o tym, w jaki sposób podnosić nasze wibracje, w jaki sposób realizować swoje życie. Ewentualnie też możesz w komentarzach napisać, jakie tematy Ciebie interesują, e, które od Bashara, które ode mnie, jakie tematy chodzą Ci teraz cały czas po głowie, i bo podążać za ekscytacją, to, że masz jakieś stra- utrapienie, jakieś problemy i tak dalej, to też jest coś, co chodzi Ci po głowie, co można nazwać delikatnie ekscytacją, więc jak, wiem, jak dziwnie to brzmi, ale za chwilę będzie Bashar, który wyjaśni, o co tutaj naprawdę chodzi. I jeśli ekscytuje Cię znalezienie odpowiedzi, bo tu właśnie o to chodzi, nie chodzi, że ekscytuje Cię to, że masz problemy, ekscytuje Cię to, żeby znaleźć rozwiązanie na te problemy, ze względu na to, że nic innego nie chodzi Ci po głowie, tylko to, w jaki sposób mogę sam sobie pomóc. Możesz w tym momencie tak mocno, jak potrafisz, czyli napisać w komentarzach: Marek, czy, czy kiedykolwiek Bashar się wypowiedział w tym temacie, albo czy Ty możesz powiedzieć coś odnośnie tego tematu. I bez nalegania na oczekiwany efekt, czy nagram ten materiał, czy nagram ten materiał w poniedziałek, w środę, w piątek, czy za miesiąc, on będzie w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, bo chodzi o to, żeby nie nalegać na oczekiwany efekt, tylko po prostu płynąć z tą energią. Więc <laughs> kończę swoją wypowiedź. Możesz mi napisać w komentarzach, czy moje wypowiedzi są za długie, za krótkie, odpowiednie, czy, czy Ci się podobają, czy podoba Ci się moja dynamika, mój głos, moje, moje serce w Twoją stronę. I zapraszam do kolejnego tłumaczenia. Jeszcze za chwileczkę usłyszysz mój stary głos i, i, i starą ekscytację z zeszłego roku odnośnie tego, co wtedy o tym myślałem. Do miłego oglądania. Cześć! Cześć, nazywam się Marek i uważam, że to, co zaraz usłyszysz, jest najważniejszym konceptem, ideą, prawem, formułą istnienia, więc bez niczego po prostu zapraszam do obejrzenia, potem się wypowiem. Po prostu otwórz się na to, co zamierzasz usłyszeć i przemyśl to sobie. Zapraszam.
So how does one raise their vibration, their frequency, if they want to purposefully, intently do that?
Więc jak ktoś może podnieść swoją wibrację i częstotliwość, jeśli chce specjalnie pod intencją tak zrobić?
Is there a, is there
You understand the formula, yes
Czy rozumiesz formułę,
a, is there a certain
or no?
tak czy nie?
modality, a certain method?
You understand the formula, yes or no?
Czy rozumiesz formułę, tak czy nie?
Shall we repeat it?
I don't remember, I don't remember the formula.
Nie pamiętam dokładnie tej formuły.
Are you paying attention?
Czy jesteś uważny?
Yeah.
You act on whatever contains more passion, more excitement than any other option.
Działasz na tym, co ma chociaż troszeczkę więcej pasji i ekscytacji niż jakakolwiek inna opcja.
You act on it to the best you can till you can act on it no further.
Podążasz za nią najmocniej jak potrafisz, aż nie możesz dalej.
Look around for the next thing that contains even just a little bit more excitement than any other option, no matter what it may be.
Patrzysz dookoła siebie, co dookoła ciebie ma chociaż troszeczkę więcej ekscytacji niż jakakolwiek inna opcja.
You act on that next to the best you can until you can take it no further.
Działasz zgodnie z tym najmocniej jak potrafisz, aż nie możesz iść dalej.
You keep doing this with no assumption, no insistence on why you are taking those actions as to what the outcome should be.
Robisz tak bez nastawienia na konkretne oczekiwanie. Dlaczego robisz tą konkretną akcję? Bez oczekiwania, nalegania na konkretny efekt.
None. Zero.
Zero. Następnie pozostajesz cały czas w pozytywnym stanie, niezależnie co się dzieje.
Then you remain in a positive state no matter what manifests, even if what manifests may be neutrally something you don't necessarily prefer.
Nawet jeśli coś, co się pojawi, może być czymś, czego nie preferujesz, musisz wiedzieć, że jeśli pozostajesz w pozytywnym stanie, musi tam się pojawić, żeby ci służyć.
You have to know by remaining in a positive state that it's gotta be there for a positive reason to serve you. By remaining in a positive state, even if it's something you don't prefer, you'll be able to use what you don't prefer in a way that you do prefer and learn something from it because you know it's there for a reason.
Jeśli zostaniesz w pozytywnym stanie, nawet jeśli dzieje się coś, czego nie preferujesz, będziesz w stanie korzystać z tego, czego nie preferujesz i nauczysz się z tego czegoś, ponieważ wiesz, że to jest tam z konkretnego powodu.
As soon as you use it up, it will go away and something else will take its place.
Jak tylko to wykorzystasz, to już odejdzie i coś innego zamieni się z nim miejscami.
That's how you raise your frequency.
Tak podnosisz częstotliwość i W
That's
That's how you make yourself a more receptive and sensitive antenna for experiences that are representative of higher frequency dimensions of reality.
ten sposób robisz z siebie dużo bardziej wrażliwą antenę dla doświadczeń, które reprezentują wyższą wibrację i częstotliwość i wymiary. I jak będziesz tak cały czas robić, twoja wibracja cały czas będzie się unosić.
And if you just keep doing that, your frequency continues to rise and you have more and more ability to perceive things that were heretofore invisible to you, that are around you all the time, but you're not on the frequency of.
Będziesz miał coraz więcej i więcej możliwości postrzegania rzeczy, które były dla ciebie niewidzialne, które są cały czas dookoła ciebie, ale nie jesteś po prostu ich częstotliwości.
So all you have to do is keep upping your frequency by continuing to act on your passion, but you have to have zero insistence as to what the outcome ought to look like or what's supposed to happen, because acting on your passion must be done for its own sake, not because of what you think doing that will get you.
Więc jedyne, co musisz robić, podążanie za swoją ekscytacją i pasją, ale musisz mieć zero nalegania na oczekiwany efekt. Co konkretnie ma się wydarzyć? Ponieważ działanie zgodnie z pasją ma być działaniem samym w sobie. Robisz pasję dla robienia pasji, a nie ze względu na to, że myślisz, że to zaprowadzi cię w konkretne miejsce.
Otherwise, you're making your passion conditional, and as soon as you make it conditional, you lower your frequency, because it shouldn't matter what does or doesn't happen in the world around you, in the reflection of physical reality, because you know that whatever it is that happens is going to be able to serve you, because you're going to remain in the state that will allow it to do so.
Inaczej twoja pasja jest warunkowa. Obniżysz tą częstotliwość, ponieważ nie powinno mieć znaczenia, co się zdarzy lub nie zdarzy w twoim świecie dookoła ciebie, ponieważ cokolwiek się wydarzy, to może ci służyć, ponieważ ty zostajesz w stanie pozytywnym, więc może tak robić.
Is that a clear explanation for you?
Czy to jest jasne wyjaśnienie?
It's a clear explanation, but human, human,
Tak, to jest jasne wyjaśnienie, ale...
I guess that means not
but there's,
Ale to znaczy nie do końca.
quite.
well, yeah, but human
All right.
Ludzie ze swojej natury
beings, by their own innate nature, have a
Yes.
mają świadomość, ich umysły cały czas peplają i ich
consciousness. Their minds babble, and they don't, their minds aren't
Excuse me.
umysły nie są skupione.
focused.
Excuse me. That is not your nature.
Przepraszam, to nie jest twoja natura. To jest to, czego się nauczyłeś.
That is your learning. It is not your nature to have a babbling mind.
To nie jest twoja natura, żeby mieć paplający umysł.
It is the way you've been taught.
To jest sposób, w jaki zostałeś nauczony, jak cię nauczono przekonań, w co masz wierzyć.
It's the way you've been brought up. It's what you've been told to believe is true that creates the chatter.
To powoduje tą paplaninę.
That's not your natural state.
To nie jest twój naturalny stan.
The conditioning.
To jest uwarunkowanie.
It's conditioning.
Tak, to jest uwarunkowanie. Więc musisz oduczyć się tego, odpuścić poprzez znalezienie, jakie przekonania są w twojej głowie, które kupujesz, które nie działają z tobą, nie są równe z tym, kim naprawdę jesteś, żebyś mógł być prawdziwą, naturalną wersją siebie, zamiast swoją normalną wersją.
So you have to unlearn that, let it go, by finding out what belief systems you may be buying into that don't work for you, that are out of alignment with who you truly are, so that you can actually be your true natural self instead of your normal self. Because most of you have simply been normalized through conditioning.
Ponieważ większość z was została unormowana.
Most of you are not your natural self, and therefore you rarely experience what it actually means to be your natural self, which contains absolutely no babbling at all.
Większość z was nie jest naturalną wersją siebie. I dlatego rzadko doświadczacie, co oznacza naturalność. W naturalności nie ma paplaniny w głowie. Jest czyste, klarowne, jeśli jesteś naturalną wersją siebie.
It's clear. When you are your natural self, things are clear, concise, precise, direct, understandable, knowable.
Jest dokładna, kierunkowa, zrozumiana. Bez paplaniny, nie jest ona potrzebna.
No babbling required.
Tak. Dwie rzeczy, na temat których chciałbym się tutaj wypowiedzieć. Po pierwsze, jeśli chodzi o samą formułę.
Ja wiem, że ona sama w sobie jest banalnie prosta, ale im więcej przykładów, tym większe zrozumienie. Ja powiem, w jaki sposób ja to rozumiem, a potem wypowiem się na temat samych przekonań. Podam kilka przykładów. Pierwszy. W momencie, w którym bardzo chciałbym iść na basen i w momencie, w którym poszedłbym na basen i okazałoby się, że drzwi są zamknięte, ja mógłbym się sfrustrować ze względu na to, że hej, przecież chciałem sobie popływać i jestem teraz sfrustrowany i cały dzień mi nie wyjdzie, bo z samego rana poszedłem i to, co robię rano, to ma wpływ na emocjonalnie na całą resztę dnia. Ale jeśli zastosowałbym formułę podążaj za ekscytacją tak mocno jak potrafisz, bez nalegania na oczekiwany efekt, będąc cały czas w pozytywnym stanie, bo nie ma znaczenia co się dzieje, ale to co ty zrobisz z tym co się dzieje, to wyobraź sobie taką samą sytuację. Mam ochotę iść na basen, to jest moja ekscytacja, podążam za nią, podążam za nią tak mocno jak potrafię, a mianowicie pakuję się, wsiadam do auta i jadę na basen. Okazuje się, że jest zamknięte, ale ja nie nalegam na oczekiwany efekt. Chciałem popływać, ale nie nalegam na to, więc nie pozwalam sobie na to, żeby czuć frustrację. I rozglądam się i widzę jakąś dziewczynę, która też czeka na otworzenie basenu, bo też miała ochotę sobie popływać, ale się jej nie udało. I być może ona się zasmuciła, być może nie, to nie ma znaczenia. Ważne, co ja zrobię z tym i jak ja nadam znaczenie. Zagaduję do tej osoby, żeby się spytać, czy ona też chciała popływać. No tak. W związku z tym, że ja chciałem sobie popływać przez godzinę i ona chciała sobie popływać przez godzinę i nie możemy tego zrobić, to obydwoje mamy godzinę czasu i zapraszam ją na kawę. Nie mogłem przewidzieć takiej sytuacji ze względu na to, że jak mógłbym w domu myśleć o tym, że moja ekscytacja chce mnie zaprowadzić do tego, co tak naprawdę ma mnie doprowadzić do nowej relacji. Ze względu na to, że kreacja wie dokładnie, czego potrzebujesz i w momencie, w którym daje ci ekscytację, tu nie chodzi o to, że z góry na logikę jesteś w stanie wiedzieć, do czego to prowadzi. Po prostu podążaj za ekscytacją tak mocno, jak potrafisz, bez nalegania na oczekiwany efekt, bo nie wiesz, jaki ma być efekt. Nie możesz go sobie nawet wyobrazić, możesz zakładać, ale bądź otwarty. Dlatego ja mówię bez nalegania na oczekiwany efekt. Można go oczekiwać z mojej perspektywy, ale nie nalegać, że taki właśnie ma być. Podam inny przykład. Jako edytor dostałem bardzo ważne zlecenie i muszę wykonać pewien konkretny film, ale cały czas zastanawiam się, w jaki sposób go zrobić, jak do tego podejść, jaką animację wrzucić i tak dalej, i tak dalej. I nagle czuję wielką ochotę na to, żeby, nie wiem, pojeździć na deskorolce. Dziwne, ze względu na to, że nigdy nie jeździłem na deskorolce, nie mam deskorolki, ale mam ekscytację jazdy na deskorolce. Hmm. Podążaj za ekscytacją tak mocno, jak potrafisz. Jak bardzo potrafiłbym zrealizować tą ekscytację? Mm, mógłbym narysować kogoś, kto jeździ na deskorolce, albo wyobrazić sobie, jakby to było, gdybym ja jeździł na deskorolce, albo mogę po prostu wpisać na YouTubie filmik jazdy na deskorolce. Okej, najmocniej jak potrafisz, potrafię to zrobić. Ale co w tym momencie, jeśli chodzi o moją pracę? Nieważne, podążam za ekscytacją tak mocno jak potrafię, bez nalegania na oczekiwany efekt. I oglądałem sobie jeden filmik na temat jazdy na deskorolce i drugi filmik i nagle podpowiedziało mi się coś po prawej stronie o parkour, o skakaniu po dachach i obejrzałem ten filmik. I jak oglądałem ten filmik, bardzo spodobała mi się animacja, edycja, to w jaki sposób tam była poprowadzona narracja, to w jaki sposób tam była muzyka i dźwięk. To mnie tak zainspirowało, że stwierdziłem, wow, w ten sposób zrobię ten film, który ja mam teraz jako zlecenie do zrobienia. I widzisz, w momencie, w którym podążałem za swoją ekscytacją, moja ekscytacja zaprowadziła mnie do rozwiązania, które mam na temat pracy, którą mam do zrobienia. To inaczej by się nie wydarzyło. Ale tu nie chodzi o to, żeby zawsze <laughs> podążać za swoimi przekonaniami typu mam ochotę na chipsy i oglądać seriale na Netflixie cały czas. Bo niektóre ekscytacje są prawdziwymi ekscytacjami, a niektóre to tylko przekonania, które ktoś nam wgrał, typu jesz sól albo cukier przez tak długi czas i myślisz, że to jest coś, co sprawia ci przyjemność, gdzie tak naprawdę długoterminowo może sprawić ci niesamowity ból. Więc trzeba rozróżnić, co jest prawdziwą ekscytacją, a co jest cudzym przekonaniem. I w tym momencie bardzo fajnie jest dowiedzieć się więcej na temat przekonań. Dlatego następne kilka filmów będzie na temat przekonań, wypowiedzi Bashara i wypowiedzi Daryla na temat przekonań. Oraz dodatkowo będą tam moje wypowiedzi, tak jak teraz, na ten temat z wieloletniego doświadczenia pracy ze sobą i pracy z innymi osobami. Bo teraz, tak jak powiedziałem, byłem przez kilka lat edytorem, bo tak pociągnęła mnie ekscytacja, ale wcześniej przez jedenaście lat byłem coachem, trenerem i pasjonatem rozwoju osobistego z wszystkimi <laughs> certyfikatami, bo to mnie ekscytowało. Nie wiem dlaczego podekscytowała mnie edycja i montaż wideo i robiłem to przez dwa, dwa lata, ale widzisz, dzięki temu teraz mogę połączyć swoją pasję rozwoju osobistego z pasją prawa przyciągania i informacjami od Bashara, wyedytować je, a dodatkowo w związku z tym, że teraz pracuję nad projektem w swojej spółce, gdzie tłumaczę symultanicznie, potrafię tłumaczyć te materiały. I to wszystko się połączyło i trwało to jedenaście lat rozwój osobisty i trzy lata montaż wideo do tego, żeby teraz dać Ci możliwość słuchania tych nagrań.
Jeśli czujesz teraz jakąkolwiek ekscytację do tego, żeby pomóc, by ten kanał działał dużo mocniej i dawał dużo więcej wartości, możesz tak zrobić. Możesz albo podziałać na algorytmy YouTube'a poprzez kliknięcie lajka, albo komentarza, albo cokolwiek innego, subskrypcję i tak dalej. Znasz, znasz te wszystkie zasady. Albo możesz po prostu za-, napisać w komentarzach, jakie filmy chciałbyś, chciałabyś następnie zobaczyć, jakie tematy Cię interesują, lub jeśli tak czujesz, możesz wesprzeć kanał finansowo, kupując mi po prostu kawę. Jest taki program, który na to pozwala. Także do zobaczenia na następnych filmach, do usłyszenia, do spotkania być może. Cześć.